Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować Państwu nowoczesny, mobilny wał przeciwpowodziowy. Cechuje go łatwy montaż i demontaż, możliwość wielokrotnego użytku. Do zasypania można użyć materiałów sypkich, w tym przypadku użyto ziemi. Konstrukcja umożliwia nieograniczoną możliwość przedłużania. W zależności od warunków i okoliczności można go zasypać mechanicznie lub ręcznie. Wał został wykonany z materiału plandekowego o wysokiej gramaturze, co sprawia, że jest bardzo wytrzymały. Do ustabilizowania konstrukcji zastosowano metalowe elementy, które zabezpieczone są antykorozyjnie. W wyniku przeprowadzonego doświadczenia wał zdał egzamin i otrzymał ocenę bardzo dobrą od specjalistów.